Siemaneczko widzowie, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj z Fortnite'a. To jest naprawdę dawno mnie w tym Fortnite'cie nie było, ale tak to jak widzicie grałem, bo mam 90 level. Koniecznie subskrybujcie ten kanał, lajkujcie, żeby nie przegapić kolejnych odcinków. I dzisiaj będę sobie niby normalnie grał, ale mam 8 zadań przygotowanych. Więc tak, na przykład sobie wybierzmy tutaj, albo nie wiecie, poczekajcie, wrócimy do lobby i wam po prostu teraz przeczytam te zadanka, które przygotowałem. Tu mamy tak, że możemy tylko używać i zbierać loot z jednej miejscówki, którą tak naprawdę na początek sobie wybiorę. Potem drugie zadanie to jest zrobić po prostu 5 killi. Trzecie, nie budować się w jednej grze. To będzie dla mnie łatwe, bo ja się praktycznie nigdy nie buduję, nawet można powiedzieć, że nigdy. Czwarte, zdobyć pomocnika, czyli takie w sklepie, to nie wiem, czy się uda. Piąte, zdobyć medalion, czyli albo otworzyć selfa, albo ukraść. W jednej rundzie odwiedzić 5 miejscówek, to też myślę, że może się udać. Siódme, mogę zbierać lód ze skrzynki dropów, a nie z samej ziemi. I ósme, otworzyć max 5 skrzynek w rundzie. To jest level pierwszy, a max 3 skrzynki to jest level drugi. Więc będę miał to otwarte, żeby sobie te zadania tak zobaczyć. Ale dobra, wybierzmy na przykład, gdzie chcemy lecieć. Ja bym poleciał do miasto portowe. Nie, tam dużo. Dobra, to zamaskowany zakątek. Zobaczymy, jak będzie nam szło. No i czekamy teraz tak naprawdę na busa. Nie wiem, ile ten odcinek będzie trwał, ale dobra. No już po nim. Dobra, dziękujemy kierowcy busa. O, bo jeszcze dostałem tutaj za level, dobrze. Oj, troszkę mam daleko, no ale dobra. Może jednak nie tu, tylko... Dobra, już tu będziemy mieli blisko tam do... Ale wyskakują. I na razie gramy nierankingowymi. Dobra, mamy taką niby osłonę. Dobra, 99. Zobaczymy, które miejsce zajmiemy. No. I możliwe, że w następnym odcinku zagram, bo nie wiem, czy wiecie, ale dodali chyba ucieczkę, jakąś nową mapę Epic. Ja grałem raz w to i na po prostu drugim odcinku będę grał rankingowe. To będzie mocno, myślę, ciekawe.
Nie wiem, czy teraz safe otworzymy. Czy będzie mi się... Czy będę aż tak ryzykował, bo... No ja safe. Aha, nie mogę zbierać z ziemi przecież, wiecie. Dobra, trudno, pominiemy to zadanie w tym momencie. I chcę dodać, że na wszystkie te zadania mam max 3 po prostu gry. Żeby nie było też tak za prosto, no bo to jednak są proste zadania. Sobie wymyślałem. <laughs> No dobra. Dobra, otwórzmy skrzynkę. Dobra, mamy to. Kurczę, nie wiem, czy tego używać. Dobra, trudno, po prostu będzie, że z ziemi tak naprawdę z graczy nie będziemy mogli, też to nie wiecie. To lepiej tak, żebyśmy nie robili. Ejciu, ej, no nie bez takich. Ja widziałem chyba, że jedna osoba... Dobra, mamy rękawice, bardzo mi się to podoba. No i mam jeszcze takie coś. Dobra, dajmy tak. Mamy to i... Oj, dobra. Amunicja i teraz. Trzeba to jakoś, ja wiem jak to zrobić, wiecie. O. No. Nie wiem jak. Nie wiem jak, dobra. Weźmy już, wróćmy do tego. I po prostu to weźmy. Dobra. O, mamy tutaj jedzonko. Jabłko, dobra, nie. Skrzynka, trzecia skrzynka. Czy tak naprawdę nie musimy już żadnych skrzynek otwierać, żeby zaliczyć zadanie. O nie, bo strefa tu już idzie. No nie, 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 nie zdobędziemy pomocnika. Jakby co. Niestety. To też jest, zbierz lód z jednej miejscówki. To chyba z jednej miejscówki to się z przedmiotami. O, możemy to sobie kupić. To. Kupmy to, wiecie? No już, już za to, tylko tak. Teraz za o tą broń, bo tej broni nie lubię. Kurczę, jak tu mi... No. O, save, dobra. Otwórzmy save. No to... Okej. To już się zaraz mamy. Dziękuję. Mamy apteczkę, choć mamy za tą mgiełkę. No i dobra. 4 skrzynki żeśmy otworzyli. Niestety. Mamy kolejną. O, dobra. Dajcie to. A, już nie mogę. Dobra, super. No niestety.
Dobra, zamiast gniewki dam apteczkę, bo wtedy, patrzcie, teraz zejdziemy i będę mógł sobie zabrać drugą apteczkę, dobra. Idziemy, nie wiem gdzie jeszcze. Czekajcie, zaznaczę sobie. No, żeby o tam pójść, no nie, żeby było przynajmniej. To jest tam, mamy jakiś samochód. Może. Bo na safe to już nie zdążymy napaść, ale jest tu jakiś samochód. Czy będę musiał na piechotę iść? No ja już słyszę burzę. Dobra, więc musimy iść bez auta. Trudno. Niestety. Ale z jednej miejscówki mamy zebrany i teraz gracze nie będziemy mogli zbierać. No dobra, nie jest to może jakieś ciężkie. Mam nawet git. To nie wiem, czy w ogóle kiedykolwiek... Bo na razie sobie tak gram w taki luźny odcineczek, że powrót. Po prostu. No te zadania to są takie dodatkowe. Takie wiecie. Dobra, zatrzymujemy się na... Mamy 70. Dobra, o, no patrzcie od razu, że przeszedł. Dobra. Kierujmy się tam, gdzie jest zrzut. Nie wiem, w sumie tak nie będę tego zbierał, jak to zadanie. Jedzie safe. Jedzie safe. Ja cię kręcę. Safe jedzie. Czy ja mam to robić? Naprawdę. Czy nikt tu nie kampi? Bo nie chcę umrzeć. Dobra, uwaga. Wchodzimy, wchodzimy, no wchodź. Wchodź, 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 wchodź. A nie, nie. To uciekam, to uciekam. Wiecie, 10 HP mi zostało. A, bo i tak przecież... Jezus. Przecież ja i tak nie mam... Nie mam... Jak to? No dynamitu nie mam, no. Co ja bym zrobił tak naprawdę? Dobra. No i ktoś się tam strzela. No i... No nie! Szybko chowam się za kamieniem. No nie, ktoś tam się strzela. Idziemy tam. Tylko nie wiem, który jest mocniejszy, który jest. Dobra, S.
Gotowe. Kolejny level wbity. Aha, ma jeszcze legendarną snajperkę. Super. Zabił tam tego gościa, czy nie? Bo nie wiem, wiecie. Tylko nie wiem, czy zamienić tą legendarną snajperkę, wiecie. Nie wiem, nie mam pojęcia. Może, bo jednak ja nie umiem tak średnio korzystać ze snajperki, ale... No, ale wiadomo, że... Dobra. Tak to nic tu nam niby nie było potrzebne. Tylko, kurde, no boli mnie to, że nie wiem, czy wziąć legendarną. Oczywiście, no muszę to wziąć, no. Przecież muszę, no. To zapytanie za co, wiecie? No ja bym za to chciał. Nie! Jezu, stój. No to jest za dobre. Dobra. Wymieniam to, bo i tak to mam, no nie? Dobra. Zbierz przedmioty zlikwidowanych graczy. Ej! To poczekajcie, ja sobie wszystko wymieniam, bo to już jest jak tak to ma być. Dwa. Tak. Tak. Żeby zadania też te zrobić, no nie? No i pięknie. I mamy to. Tylko teraz na co tam się na naturze zbierać, no nie? Ja to teraz tak będę uciekał, no nie? Od tej strefy. O, dobra. Mam auto. Mam auto. Z autem to już będzie luz. Dobra. Jezusie. Ja cię kręcę, co ja żem zrobił. Dobra, i teraz gdzie? No to tam gdzieś, no o. Jedziemy. Jedziemy. Ajajajajaj, nie, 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 nie w drzewo, nie. O nie. No i... Ale pięknie, pięknie. Tam była skrzynka. Wiecie? Nie wiem, ale w sumie nie, bo otworzyłem 5 skrzynek, to wiecie co? To już mi wystarczy. To będę miał przynajmniej jedno zadanie wykonane. Z 8. No to naprawdę dużo. Bo jeszcze mamy zrób 5 kili, to zrób. No i no aha, ja się zagapiłem na zadania, wiecie. Dobra, samochodem go. Ciach. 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 No i pięknie. No i chciał zadzierać, a ja mu tam. Oj, on też miał dwie apteczki, pięknie. Małe miksturki niepotrzebne mi. Niepotrzebne mi są samochodem, żebym go dojechał.
Aha, bo... Jejciu, nie, nie, stój! No i pięknie. Dobra, czekajcie. Bo ja muszę sprawdzić, ile to ma paliwa. 78, dobra. To, że ono ma trochę mniej tego, no ale dobra. Tu się gdzieś biją. Pięknie, naprawdę pięknie, super. No, aha, bo to koła nie ma, tak? Nie, no ma. Dlaczego mi to tak skręca dziwnie? Nie mam pojęcia, wiecie? Nie mam. A tu, no mówiłem, że to koła nie ma. I tu jest coś. No to już otworzę. Dobra, jedziemy. Tylko, czy ja chcę takim... Wychodzimy. Dobra, mam 80%. Trudno. Czekajcie, bo ja nie mam... No stój, samochodzie. Oj. Gdzie? Gdzie on jedzie, co? No o. Brum, brum. Let's go. Nikogo w strzakach nie było. Co to? A, dobra, to jest... O, tu mam jakąś nieodkrytą miejscówkę, what? A, no fakt. A fakt, fakt. Czekajcie, bo ja zaraz do strefy do... Nie, no jest, tu jest git przy stacji. Au, au, au. Nie mogę, muszę pamiętać... Niebieskie Lambo, dobra, weźmiemy. Aha! No to żem se Lambo... Nie. Aha, karabin szturmowy. Aha, legendarny miał. Ja cię. Dobra, 3 kile. Tylko jak ten samochód? No kurde, jest słabo. Ale dobra, trudno. Leć, jedziemy. Jedziemy! No nie otwiera się portal. No nie, nie, nie. Jaki jest? Aha, bo to tu, dobra, to najlepiej jakbym tu stał, wiecie. Tam jest ten boss cały. Ja nie chcę. No nie będę miał, wiesz, lód z jednej miejscówki przecież. No to nawet nie do tego miał, wiecie. Naprawdę, czy musiałem takie zadanie skiepścić? A, bo jeszcze mamy 5 miejscówek odwiedzić. Poczekajcie, to tak. Byłem tu. Byłem na pewno tutaj. No i tak naprawdę przyjechałem tu.
Zamaskowany zakątek byłem. Tu szybko uciekałem, to tu byłem. Tu nie byłem. Chyba. No, byłem. Jestem dopiero w dwóch miejscówkach dopiero byłem. No słabo. No tam, no mówię, zadania to są takie dodatkowe. Nie muszę ich robić, no nie. Znowu mi, patrzcie, skręca auto. No nie. Co? Kto do mnie strzela? Kto do mnie strzela? Kurna, kto do mnie strzela? Dobra. Co? Dlaczego? Dlaczego na ciebie to chłopie nie działa? Dobra. No i koniec z tobą, no. Koniec. Do kogo ty podlatujesz? No i nie wiem, brać ten pistolet. Na przykład za to. No nie, no bo mam niby to, no nie. A nie, stój, Jezu. Ja już bym od razu wszystko brał. No i znowu mi samochód popsuli. Hit. Dobra, nie biorę jednak tego niebieskiego. Zaraz będzie problem z strefą, bo ja nie umiem później w strefie być. No ale trudno. Jeszcze jeden kill i jedno zadanie wykonane. No, świetnie. O, tam jest skrzynia, ale nie będę miał kolejnego. O, jestem idealnie w strefie, dobra. Mi się podoba, tylko tak wjedźmy troszkę, żeby nie było. 10 osób jest. Ja chcę gdzieś... Ej, co jakby pod mostem kampić? Ej, poczekajcie. To nie jest taki głupi pomysł, jak się wydaje, wiecie? Nie jest taki... I tu bym miał od razu. Ej, no to naprawdę nie jest głupi pomysł. To tam gdzieś się... Dobra, pięknie. I tu jakby kampić. Nie. Uciekaj. Ja tam widziałem typka, wiecie? Ja nie chcę umrzeć. Ja nie chcę. Idzie do mnie. On mnie widzi. On mnie widzi. On mnie widzi. Przecież ja też go widzę. No on myśli, że ja go nie widzę. Naprawdę to przecież jest w błędzie. Typ. Chodź. No i nie wiem, no. No i tyle z tego było. Dobra, trudno.
Ej, czego on stoi? To był jakiś bot, czy co? Bo nie wiem. Dobra, 5 killi jest. Ja nie wiem, czy to był jakiś bot, czy co. No ale git, git, no nie, git. Wiecie, co jest najgorsze, że ja nie mam żadnej takiej beczki, żeby jakby co to się... No i ktoś tu leci, no. No i kto to... Kto? Co? Co to za dziad mi strzela tutaj, co? Ja nie wiem. A tu! Tu jest taki, kurde, taki gość. O, no i pięknie, no i wyleciałeś. Dobra, dupa mnie to, nie obchodzi mnie to. Chodź tu. No i mnie załatwi, no i dupa. Dobra, 2 levele wbiłem, przynajmniej. 2 levele wbiłem. Okej, to jest super. I dobra, i teraz podsumujmy, ile zadań zrobiłem. No więc tak, mam otworzyć 5 skrzynek, mamy. Jak dobrze liczymy, możecie jeszcze sprawdzić w komentarzach. Mnie, ale ucieka. Potem mamy, mogę zbierać lód, no to nie, w jednej rundzie odwiedzić 5 miejscówek, chyba nie. Zrobić pomocnika, nie, no nie budować w jednej rundzie to drugie, zrobić 5 killi też. Czyli 3 na 8 zadań. 8 zadań nie zrobiłem. Myślę, że nawet git. Jak chcecie super powrót z Fortnite'a, bo teraz też mi się w ogóle o wiele gra w tym tak w ogóle nie miałem zapału do grania, no to koniecznie musicie napisać tam, że chcecie, wiecie, te odcinki. No i odbieramy sobie kolejnego skinka. Proszę bardzo, i zostało nam jeszcze całe to. Dobra, jeszcze sobie sprawdzę tego skinka, choć ja chciałem go, a ten? O, ten jest dobra, git. No i dobra. To by było wszystko na ten odcinek. Koniecznie subskrybujcie ten kanał, lajkujcie, żeby nie przegapić kolejnych odcinków. Ja się z wami żegnam i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Pa, pa!